Krótki kurs zabijania. Mati Górecka. Czyta autorka. Okej, mały. Jak zobaczysz ten obraz, wciśnij Enter. Potem wybierz postać. Broń jak zwykle w rogu ekranu. Zaraz do ciebie wracam. Mam klienta. Teraz możemy zaczynać. Ja lecę nad tą przepaścią, ty skręcasz. Czekaj. Kto to? Chyba jakiś fresh, ty. Ten fresh jest dobry. Ucieka. Wykończmy fresha. Ja biorę go z tyłu, ty z prawej. Strzelajmy do niego. Dobrze, teraz w lewo. Nie wiem, kim był Fresh, ale Fresh nie żyje. Co ty, mały? Czemu strzelasz? Co masz do mnie? Ja cię kręcę, aleś się rozochocił. Nie widzisz? Energia mi się skończyła. Został mi 1% życia. Czekaj, mam telefon. Ale jesteś zadziorny. Jak wrócę, to też cię zabiję. Jeśli masz pieniądze na następną grę.